Partnerem podcastu jest Piórko, nagroda Biedronki za książkę dla dzieci.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry Państwu, przy mikrofonie Anna Dudek, witam w kolejnym podcaście Wysokich Obcasów, a dzisiaj rozmawiać będziemy o tym, jak spełniają się marzenia i realizują plany, a to dzięki konkursowi Piórko, konkursowi literackiemu i dla ilustratorów, który jest organizowany przez sieć Biedronka. Właśnie trwa kolejna edycja, a ja do rozmowy zaprosiłam zwyciężczynię poprzedniej edycji w kategorii ilustracja, panią Aleksandrę Badurę. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią i wszystkich słuchaczy.
Bardzo nam miło, że Pani znalazła czas, żeby dzisiaj opowiedzieć o tym doświadczeniu, o tym zwycięstwie. Zanim porozmawiamy, jak to wszystko wyglądało, dlaczego Pani zdecydowała się w nim wziąć udział, jak to wszystko się odbyło i jak zareagowała Pani na wieść o zwycięstwie, bo wiem, że prac było bardzo dużo, opowiem troszkę o samym konkursie, bo konkurs jest rzeczywiście i projekt, i konkurs jest wyjątkowy, a na celu ma popularyzację czytelnictwa wśród najmłodszych, bo to jest konkurs przeznaczony dla pisarzy, którzy marzą o pisaniu albo debiutujących i ilustratorów. Ich zadaniem jest stworzenie książki dla dzieci w wieku od 4 do 10 lat. Przy czym chciałam nawiązać do badań Biblioteki Narodowej na temat czytelnictwa, bo te wyniki, chociaż widać pewną tendencję wzrostową w ostatnich kilku latach, ale generalnie te wyniki są właściwie zatrważające i okazuje się na przykład, że w 1/5 domów, w których są dzieci do lat 18, nie ma żadnej książki. Tym bardziej idea jest cenna. Książka, ubiegłoroczna książka, ta książka, którą Pani zilustrowała, Fabryka Marzeń, została wydana, trafiła do sprzedaży. A tak o tej książce mówił Wiktor Zborowski, który użyczył głosu, by ją przeczytać. Fabryka Marzeń, świetna książka. Fabryka Marzeń to erupcja nieokiełznanej wyobraźni, pełna przygód opowieść, piękne przesłanie, to książka dla dzieci, rodziców, babci i dziadków. Będę czytać moim wnuczkom, polecam. Pani jest absolwentką ASP, zajmuje się ilustracją, ale czy ilustracja właśnie dzieł, książek, wydań dla dzieci to jest coś takiego, z czym wiąże Pani swoją dalszą drogę zawodową?
Tak, zajmuję się tym też, aczkolwiek nie jest to na pewno na ten moment taka główna moja dziedzina projektowania, można tak powiedzieć. Do tej pory głównie zajmowałam się brandingiem, projektowaniem marek, projektowaniem stron internetowych, czyli coś zdecydowanie bardziej użytkowego i na pewno mniej uroczego. Natomiast ta ilustracja zawsze była czymś, co jest w moim sercu, właśnie ze względu na kolorystykę, to, że po prostu jest to niesamowicie urocza też dziedzina, więc oczywiście jest to cały czas gdzieś tam w moim sercu i staram się też w tej dziedzinie realizować.
Pewnie nie jest to na ten moment jeszcze dominująca sfera mojej pracy zawodowej, ale chciałabym, żeby w przyszłości była tą dominującą.
Jestem pewna i mam nadzieję, że tak będzie, tego Pani życzę. Kiedy mówiła Pani o tym, jak bardzo to jest urocze, ten cały proces wyobraźni, projektowania, przekładania tego na papier czy na komputer, bo nie wiem, jak Pani pracuje, przypomniała mi się rozmowa, którą ostatnio miałam przyjemność prowadzić z pisarzem, fantastycznym pisarzem książek dla dzieci, autorem całej serii książek o detektywie Pozytywce Grzegorzem Kasdepke. On powiedział coś takiego, ponieważ teraz wydał książkę dla dorosłych po wielu latach pisania dla dzieci, powiedział, że dla dorosłych jest łatwiej, to znaczy kiedy pisze się dla dzieci, trzeba bardzo uważać i na słowa, i na operowanie, prawda, wyobraźnią, więc poczuł pewien rodzaj ulgi. Taki był przekaz, mógł sobie na więcej pozwolić. Ciekawa jestem, jakie jest Pani doświadczenie, bo rzeczywiście kiedy pisze się, czy jak się domyślam, rysuje, czy maluje dla dzieci, ten ciężar gatunkowy jest nieco inny, akcenty są pewnie inaczej rozłożone.
Tak, myślę, że to słowo urocze może być infantylnie jakby odebrane, ale chodzi tutaj przede wszystkim o to, że na pewno można dać upust swojej wyobraźni i trochę samemu, ja jako osoba dorosła mogę zanurzyć się trochę też ponownie w tym świecie dziecka, żeby wydobywać właśnie te pomysły z wyobraźni, co powiedzmy, że w tych innych dziedzinach projektowania nie jest już tak dostępne. Myślę, że faktycznie projektowanie w ogóle dla dzieci, czy właśnie malowanie dla dzieci, czy pisanie dla dzieci jest trudniejsze, bo jest to wymagający i też chyba bardzo szczery odbiorca.
No właśnie.
Tak, więc myślę, że pewnie trzeba by było tutaj zapytać grupę tych najmłodszych odbiorców, jak odbierają książkę. Ja oczywiście starałam się taki feedback gdzieś pozyskać, czy właśnie poprzez znajomych, którzy już posiadają dzieci właśnie w wieku dobrym jakby pod tą książeczkę. Wydaje mi się, że był dosyć dobry, natomiast dla mnie to też jest sfera, w której dopiero się uczę właśnie od tych najmłodszych odbiorców, czyli dla mnie to jest bardzo ważne, żeby właśnie ten feedback teraz zdobywać, kiedy te pierwsze książki z moimi ilustracjami się pojawiają, żeby właśnie ewentualnie wprowadzać jakieś zmiany, tak żeby właśnie tym najmłodszym odbiorcom się to jak najbardziej podobało.
Rzeczywiście to, co Pani mówi o tym, że dzieci są bardzo szczerym i krytycznym też z tego powodu odbiorcą. Potwierdzam absolutnie, mój syn 3,5-letni, kiedy kupuję mu kolejną książkę, ma ich całą kolekcję i jest to na przykład wielki bestseller, który sprzedał się na całym świecie w milionach egzemplarzy. Zachwycona czekam na jego reakcję i właśnie zachwyt. I okazuje się, że absolutnie nie. Natomiast książki, na które ja bym nie zwróciła uwagi, z jakichś powodów go urzekają. I jak wyglądał cały proces? Bo książka Fabryka Marzeń jest tam, no możemy zdradzić oczywiście, bo ta książka już jest w sprzedaży, jest tam ogr, który jest pięknie zilustrowany. O czym jest opowieść?
Opowieść, jak sama autorka w sumie też mówi, jest przede wszystkim o spełnianiu marzeń i chyba też o tym, żeby żeby się nie poddawać, chociaż dla mnie, przyznam szczerze, jak przeczytałam pierwszy raz tą książkę, najbardziej urzekła mnie postać i Ogra, i Czarnoksiężnika, ze względu na to, że były pokazane jako postacie, które miały cięższą przeszłość, spotkały ich pewne trudności, odrzucenie ze strony innych ludzi i trochę ta książka opowiada o tym, jak można to przekuć w coś dobrego, jednak wciąż zachować taką ludzką, powiedzmy, twarz, dobre serce. I mimo, że pewnie były to wątki może nie poboczne, ale pewnie nie główna idea tej książki, to ja na przykład to z niej wyciągnęłam najmocniej. I myślę, że to był bardzo, bardzo fajny przekaz, który też uczy właśnie nieodrzucania innych ze względu na tutaj akurat kwestię piegów czy aparycję, która jest nieco bardziej nietypowa.
Przekaz rzeczywiście bardzo cenny, ważny. Ja się bardzo cieszę, że ten temat został podjęty i że właśnie ten tekst i te ilustracje zwyciężyły. Konkurencja, proszę Państwa, była bardzo duża, bo w ubiegłym roku łącznie do jurorów dotarło ponad 4000 prac w obydwu kategoriach, więc rzeczywiście i te teksty bardzo się różniły, podobnie jak ilustracje. Premiera Fabryki Marzeń miała miejsce w Ogólnopolski Dzień Głośnego Czytania. Po raz pierwszy w historii on się wówczas odbył, Tydzień Głośnego Czytania w Biedronce i wtedy właśnie klienci podczas zakupów mogli usłyszeć fragmenty nagrodzonej książki w interpretacji Beaty Tadli i Wiktora Zborowskiego, którzy nie szczędzili bardzo ciepłych słów właśnie pod kątem i tekstu, i ilustracji. A ja zastanawiam się, co Panią inspiruje, bo wspomniałam o moim synku, Gutku, który jest właśnie bardzo krytycznym słuchaczem i czytelnikiem i odbiorcą ilustracji. I u nas na półkach króluje absolutnie Eric Carle i ta cała seria książek Rachel Bright z przepięknymi ilustracjami Jima Fielda. Ja sama wychowałam się na między innymi ilustracjach fantastycznych Marcina Szancera kultowych. Co Panią inspiruje? Których ilustratorów Pani ceni?
No zdecydowanie moją ukochaną serią to jest seria o Pomelo, o słoniku. Ona jest zilustrowana przez francuskiego, no bardzo znanego zresztą ilustratora. Mam nadzieję, że tutaj dobrze wymówię jego nazwisko, to jest Benjamin Chaud. Bardzo go cenię przede wszystkim za humor, który zawsze pojawia się w jego ilustracjach, a sama ta seria o Pomelo bardzo porusza również dorosłych odbiorców, przynajmniej tak w moim odczuciu, ponieważ w taki oczywiście dziecięcy, luźny sposób, okraszony tymi pięknymi ilustracjami, opowiada o rzeczach, w których można naprawdę dostrzec wiele metafor takiego naprawdę dorosłego życia. Dlatego do mnie bardzo, bardzo trafiają. No i oczywiście z naszego takiego bardziej polskiego rynku zdecydowanie moją ukochaną ilustratorką jest Marysia Dek. I też cenię ją bardzo za jakby dziecięcość tych rysunków. Można byłoby też powiedzieć infantylność, one są bardzo proste, oczywiście są malowane ręczne, a to jest też coś, co jest też bliższe mojemu sercu niż taka ilustracja cyfrowa, więc też bardzo polecam jej książeczki.
Pani Aleksandro, a same doświadczenia z samym konkursem, jeżeli chodzi o organizację, jak to wyglądało, jak Pani ocenia przebieg tego wszystkiego i jaka była Pani reakcja, kiedy dowiedziała się Pani, że zwyciężyła?
No oczywiście, <laughs> jeśli chodzi o reakcję, to było to duże zaskoczenie, bo miałam oczywiście świadomość tego, jak wiele osób bierze udział w tym konkursie, więc byłam bardzo zaskoczona. Oczywiście na początku nie wierzyłam w to. To zawsze po prostu odbywa się tak, że dzwoni telefon <laughs> o obcym numerze, dokładnie się wie się, kiedy on zadzwoni, o której godzinie, więc jeżeli dzwoni, to faktycznie można się już spodziewać, że może to być telefon z informacją o wygranej i tak też <laughs> było w moim przypadku. Bardzo się cieszyłam. Później oczywiście było dosyć sporo pracy, bo termin na zrealizowanie całej książeczki jest dosyć krótki.
Krótki, czyli jaki?
Był to niecały miesiąc na przygotowanie wszystkich ilustracji.
Bo wtedy, jak rozumiem, poznała Pani dopiero też tekst.
Nie, nie. Tekst jest jakby wcześniej już znany, ponieważ wszystkie osoby, które biorą udział w tym etapie ilustrowania tekstu, już ilustrują ten konkretny tekst. I w pierwszym etapie trzeba przygotować właśnie, tam jest chyba około 6 ilustracji i dopiero później ten zwycięzca przygotowuje całą resztę. Także już jakby bazuje się w tym początkowym etapie konkursowym już na oryginalnym tekście, który wygrywa w tym pierwszym, jeszcze poprzednim etapie konkursu dla pisarza.
A jak to było? Kiedy przeczytała Pani tekst, od razu widziała go Pani w wyobraźni, od razu wiedziała, w którym kierunku iść? Czy to było tak, że musiała Pani go czytać wielokrotnie, jakoś interpretować? Jak wyglądał ten proces?
Bardzo wiele pomysłów miałam już od razu. Też jakby czytając o samych postaciach, już sobie trochę w głowie kreowałam, jakie mają osobowości, jak powinny wyglądać. To widać na przykład na przykładzie Ogra, który mimo tego, że powinien być bardzo straszny, starałam się go pokazać jednak w takiej bardzo gdzieś tam przyjaznej formie.
Och, potwierdzam, bardzo sympatyczne.
Tak, bo też myślę, że mimo wszystko między wierszami po prostu w tym tekście jednak było napisane, że jego trudna przeszłość gdzieś tam wpływała na jego niektóre zachowania, ale on nie był jakby złą postacią. I też bardzo chciałam, żeby właśnie tworząc postacie, kreując to, jak powinny wyglądać, żeby właśnie tą osobowość w pełni przekazać, nie pokazywać tylko tej powierzchownej warstwy, ale właśnie też tą głębszą i tą prawdziwą.
A czy to jest tak, że po zwycięstwie, kiedy książka się ukazała, kiedy było głośno o tym, że to właśnie Pani ilustracje i Pani koncepcja zwyciężyły, czy na przykład posypały się propozycje z wydawnictw albo Pani planuje wydanie książki właśnie zilustrowanej przez Panią?
Jeżeli chodzi o propozycje, to na pewno nie było to tak jak na amerykańskim filmie, <laughs> natomiast pojawiały się takie propozycje, też jeżeli chodzi o ilustrację bardziej użytkową, właśnie w celach jakby jakichś opakowań, tego typu rzeczy. Ja sama też dużo robię takich projektów na razie bardziej do szuflady i dla siebie, natomiast mam to w planach, aby to kiedyś też pokazać szerszej grupie odbiorców.
Jedna propozycja nawet jest w trakcie jeszcze pewnych negocjacji, także mam nadzieję, że to się rozwinie też wkrótce.
A czy właśnie całe doświadczenie, które miała Pani w związku z udziałem, decyzją o udziale w konkursie, potem całym procesem, który trwał dość długo, bo to najpierw był tekst, potem ilustracje, potem oczekiwanie na wyniki, czy to jest coś takiego, co poleca Pani innym, do czego zachęcałaby Pani na przykład młodych twórców, młodych albo starszych twórców, którzy niekoniecznie zajmowali się tą właśnie dziedziną ilustracji czy tekstu dla dzieci?
Bardzo zachęcam, szczególnie w przypadku tekstu dla dzieci też poprzednie edycje pokazują, że zwycięzcami były naprawdę bardzo różne osoby o różnym backgroundzie zawodowym, więc wydaje mi się, że bardzo warto próbować, szczególnie, że sam konkurs naprawdę zupełnie szczerze uważam, że jest bardzo uczciwie i hojnie zorganizowany, więc myślę, że warto spróbować. I to, co jest atutem też tego konkursu, co nie zawsze się powtarza jakby w podobnych konkursach w branży, jest to, że trzeba być jednak osobą debiutującą, żeby wziąć w nim udział, co naprawdę bardzo ułatwia i redukuje konkurencję złożoną po prostu z takich profesjonalistów. Więc tutaj naprawdę młodzi ludzie, czy też właśnie niezależnie od wieku, ale po prostu debiutujący, no mają szansę wydać swoją pierwszą książkę.
To jest rzeczywiście świetne. Mnie bardzo też podoba się ta koncepcja, kiedy z głośników podczas zakupów w supermarkecie rozlega się znany i lubiany głos, który czyta piękną opowieść. To jest bardzo fajne, bo jak popularyzowanie czytania i upowszechnianie go jest cenne, myślę, w każdej formie. Pani Aleksandro, czego życzyłaby Pani tym ludziom, którzy Państwa oczywiście bardzo zachęcamy do udziału w konkursie, zarówno ilustratorów, którzy debiutują, co podkreślamy, jak i debiutujących pisarzy albo ludzi, którzy marzą o pisaniu książek dla dzieci, być może mają już jakieś potencjalne bestsellery w szufladach. Bardzo zachęcamy do udziału w tym konkursie, on właśnie trwa. Czasu jest dość dużo. Czego życzyłaby Pani i jakie może Pani dać rady tym osobom, które się zdecydują na udział?
No zdecydowanie zachęcam do działania w tym kierunku. Jeżeli chodzi o rady, to myślę, że warto się nie poddawać za pierwszym razem. Ja też startowałam do tego konkursu 2 razy, więc myślę, że warto próbować i ewentualnie uczyć się na swoich błędach. I myślę po prostu, że warto iść za głosem serca. Też wiem, że w tym konkursie można zaprezentować kilka propozycji, czy to tekstu, czy ilustracji, więc myślę, że nawet w wyborze tego, co chcielibyśmy zgłosić do konkursu, też powinniśmy się kierować sercem, a niekoniecznie tym, co wydaje nam się, że spodoba się szerszej publiczności. Warto się tutaj zaskoczyć.
Absolutnie tak, jak już mówiłyśmy o tym, tym bardziej, że odbiorcy, czyli małe dzieci w wieku od 4, a być może jeszcze młodsze 4 do 10 lat, to są bardzo uważni, wrażliwi i też krytyczni w dobrym sensie odbiorcy i odbiorczynie. Tym bardziej myślę, że to ta rada, żeby kierować się sercem i po prostu być szczerym w swojej twórczości, jest tym bardziej cenna. Proszę Państwa, Państwa i moją gościnią jest Aleksandra Badura, zwyciężczyni ubiegłorocznej edycji konkursu Piórko, konkursu literackiego i dla ilustratorów organizowanego przez sieć Biedronka. Pani Aleksandro, bardzo, bardzo dziękuję za spotkanie, za tę opowieść, za rozmowę.
Również bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję Państwa, bardzo zachęcamy i Pani Aleksandra, i ja zachęcamy do spróbowania swoich sił i spełnienia swoich marzeń w tymże konkursie. Ja kłaniam się nisko, Anna Dudek, Wysokie Obcasy, do usłyszenia wkrótce.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.
Partnerem podcastu jest Piórko, nagroda Biedronki za książkę dla dzieci.